I kolejny nasz gość na naszym otwartym plenerze, Skoczów jak malowany. Zaraz pokażemy, co nasz gość maluje. O, to tutaj detale tej kamienicy, dokładnie Bielska osiemnaście. No i jak się prezentują na pracy.
No i nasz, nasz obraz prezentuje się jak Grecja, prawda?
O, proszę bardzo. Jak Grecja. Mhm.
Że nie trzeba nigdzie specjalnie wyjeżdżać, jak się nie ma pieniędzy, tak?
Tutaj mamy warsztat. Można pozostać w Skoczowie i jesteśmy jednocześnie w Grecji, którą namalowała. Bardzo proszę się nam przedstawić.
Ilona Primus-Ziarnowska.
I pani przyjechała do nas z...
Yy, Wojkowic Kościelnych.
Mhm, bardzo dziękujemy za przedstawienie się.
Też piękne miejsce, znaczy się wioski, o, wioski.
Aha, aha. I jak tu w Skoczowie się maluje? Jacyś yy, podchodzą skoczowianie, o coś pytają?
Znaczy się klimat jest po prostu fantastyczny. Miejsca są przeurocze, wszystkie. Gdzie, gdzie, znaczy się wczoraj było tak, wczoraj było troszeczkę tak, że się, ale no, no wychodzi mi Grecja, no wychodzi mi Grecja.
Pogoda na razie chyba też dobra. Jak na Polskę to cudownie. Tak, było troszkę bardziej padało może.
No, nie trzeba, nie trzeba nigdzie jeździć, żeby, żeby, żeby poczuć się światowo. Zresztą no niczego nam nie brakuje chyba, nie?
Super.
Żebyśmy się mieli.
Świetna reklama Skoczowa, naprawdę cudowna.
No.
Jeszcze do Grecji nikt nie przyrównywał, ale proszę spojrzeć, naprawdę patrzę na, na tą pracę, to aż gdzieś pachnie naprawdę Grecją, jakimiś, jakimiś freskami letnimi, ciekawymi, tak.
No Grecja, no wyszło, no. A przecież to jest hiperrealizm prawie.
Prawie hiperrealizm, dokładnie.
No.
Jeszcze raz powiem, jest to frag- fragmentem kamienicy z ulicy Detal, dokładnie architektoniczny, tutaj nad oknami ulokowany.
Detal.
Bielska osiemnaście. O, spróbujemy zbliżyć.
Znaczy jest to wielka przyjemność po prostu.
Dokładnie. W porządku. Ten obraz, mam nadzieję, też się pojawi na wystawie w Galerii Art Adres pierwszego września, także zapraszamy.
To co będzie pani chciała? <laughs> Dobra, idę po
Super, dziękuję.